Max poznaje Maćka. Dojechaliśmy to tutaj. Wysiadaj. Muszę wypakować rzeczy, które będą potrzebne do zrobienia afisza. Luiza będzie tu za chwilę. Ma dla ciebie niespodziankę.
Jesteśmy! Max, to jest mój kuzyn Maciek. Przyjechał do mnie z wizytą. Maćku, to jest Max, a to jest Ruby.
Cześć, Maćku. Pobawcie się tutaj, a Luiza i ja zajmiemy się robieniem afisza.
Tak się cieszę, że drużynowa właśnie nam powierzyła to zadanie.
Ja też. Przyjdzie, żeby sprawdzić, jak sobie radzimy.
Moje!
Moje.
O nie, nie możecie się tym bawić, to będzie nam potrzebne.
Max i Maciek powinni pobawić się tam.
Dobry pomysł, Luizo. To jest świetne miejsce na zabawę. Max, może zostaniecie przyjaciółmi, tak jak Luiza i ja. Wybierzcie sobie jakąś zabawkę, dobrze? A my popracujemy.
Moje.
Max, masz bardzo dużo zabawek. Podziel się nimi z Maćkiem.
Mam wywrotkę, mam wywrotkę. Wrum, wrum, wrum.
Jeśli zostawimy ich na chwilę, na pewno zaczną się bawić razem.
Masz rację, Luizo. Bierzmy się do pracy.
Mam wywrotkę, mam wywrotkę. Wrum, wrum, wrum.
To powinien być wielki afisz.
Tak, musi być widoczny z daleka. O!
Moje!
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 Dobrze, możemy zaczynać.
Moje!
Wiesz, mam pomysł. Zamiast używać na afiszu słów, narysujemy skautki na wspaniałym pikniku.
To znakomity pomysł, Ruby. Moje!
Max, co się stało?
Jedź, jedź! Wrum, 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 wrum. Ja!
Nie mają ochoty bawić się razem. Powinnyśmy ich ośmielić.
Chyba masz rację.
Jedź, jedź!
Dobrze się bawisz, Maćku?
Maćkowi bardzo spodobała się twoja ciężarówka. Niech się nią trochę pobawi, a ty weź inną zabawkę.
Jedź, jedź. Wrum, wrum.
Proszę, Max, pobaw się teraz swoją karetką pogotowia.
Pamiętaj, że trzeba się dzielić zabawkami, Maćku.
Jedź, jedź. Wrum, wrum.
Już wszystko w porządku.
Wracajmy do naszego afisza.
Jedź, jedź. Wrum, wrum. Moje. Moje. Jedź, jedź. Wrum, wrum.
Ruby, jak pięknie namalowałaś naszą drużynową.
Podoba ci się? Twój kosz piknikowy też pięknie wygląda.
Dziękuję, ja...
O co znowu chodzi, Max?
Moje. Ojej, Maciek zabrał Maxowi karetkę.
Przyniosę jedną z twoich ulubionych zabawek. Może dzięki temu wreszcie przestaniecie się spierać. Chcesz pobawić się czerwoną ciuchcią? Lubisz ją?
Dobrze, musimy wracać do pracy.
Nasz afisz jest prawie gotowy.
Wiesz, chciałabym go już wywiesić.
Ja też. Mam pomysł.
Ciuch, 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 ciuch. Czeka, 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 czeka. Iu.
Gotowe. Przyjrzyjmy się naszemu afiszowi.
Miałaś znakomity pomysł, Ruby.
Odsuńmy się trochę.
Moje!
Max, myślałam, że bawisz się swoją czerwoną ciuchcią.
Czeka, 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 czeka. Maćku, nie zabieraj Maxowi wszystkich zabawek. On również chce się pobawić.
Moje!
Młodsi kuzyni.
Już wiem. Proszę, Max, może chcesz się pobawić pająkiem?
Moje!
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 Jest ładny.
Tak, ale...
Czegoś mu brakuje.
Żeby był naprawdę wyjątkowy.
Tak.
Moje!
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 O! Ojej!
O!
Max!
Maćku!
I co zrobiliście z afiszem?
Co za afisz!
O! Druhno drużynowa, możemy to wyjaśnić.
Jest wspaniały!
O, wspaniały?
Tak! Czyim dziełem są te śliczne, kolorowe plamy?
Moim!